Jakiś czas temu po Facebooku krążył taki oto wpis. Dziś o trzynastej na giełdzie w Łodzi koledze skradziono Suzuki S V tysiąc. Zainteresowany kupnem nie wrócił z jazdy próbnej. Był w bordowej bluzie, wyjechał z giełdy w samej bluzie, bez kasku. Wiek około czterdzieści pięć pięćdziesiąt lat. Niestety kolega nie wziął od niego dowodu ani zaliczki. Tłumiki Boss, przebieg około osiemnaście tysięcy, akcesoryjna kierownica. Podaję numer do kolegi, jakby ktoś widział. Chciałoby się rzec, kurwa, co za geniusz. I zastanawiać by się można, czy geniuszem nazwać sprzedawcę, geniuszem głupoty oczywiście, czy złodzieja, który wprowadził w życie plan genialny w swojej prostocie, wymagający jedynie znalezienia odpowiedniego jelenia. A takich, jak widać, nie brakuje, bo posłuchajcie o kolejnym, jeszcze bardziej absurdalnym przypadku geniuszu, na który niegdyś natknąłem się również na Facebooku. Otóż rzecz działa się późną jesienią, w godzinach wieczornych, na tyłach przyosiedlowych garaży, gdzie jeden typ umówił się na sprzedaż swojego motocykla z jakimś gościem. Sprzedawca zapakował swój motocykl na lawetę i pojechał na spotkanie z domniemanym kupcem. Jego czujności nie wzbudziła ani późna godzina oględzin zaproponowana przez kupca, no bo kto kupuje motocykl po ciemku, ani że gość wyznaczył na miejsce spotkania jakieś totalne zadupie za garażami, ani też to, że... I teraz skupcie się, bo to jest najlepsze. Kupiec przyszedł na spotkanie w czarnej masce na twarzy.
I can't breathe in this thing!
A trzeba dodać, że było to jeszcze przed zarazą i maseczki na twarzach nosili albo Japończycy bojący się smogu, albo pierdolnięty Michael Jackson. Typ tłumaczył, że ma zapalenie dziąseł i chroni zęby przed zimnem. No ale oczywiście był bardzo mocno zainteresowany kupnem i koniecznie chciał się przejechać. No więc w takich oto wcale nie budzących podejrzeń okolicznościach sprzedawca zdjął motocykl z lawety, wręczył domniemanemu kupującemu kluczyki, ten odpalił, wsiadł na motocykl i tyle go widzieli. I potem gość zrozpaczony Pisał na Facebooku, że ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, że ludzie chuje kradną i oszukują. Pamiętam, że ludzie zamiast mu pomóc, zniszczyli go w komentarzach. Co wcale nie jest takie dziwne. I teraz na koniec przydałaby się jakaś puenta. No ale puenty nie będzie, no bo niby co powiedzieć. A czy ten filmik jest ku przestrodze? No też raczej nie, no bo równie dobrze mógłbym nakręcić filmik o tym, że jak pizgniesz się młotkiem w palec, to na drugi dzień zrobi się fioletowy. Palec, nie młotek. Z drugiej jednak strony, kto z nas nie zrobił w życiu niczego głupiego, niech pierwszy rzuci kamień. A wy macie jakieś podobne historie? Podzielcie się nimi koniecznie w komentarzach. A tymczasem trzymajcie się. Cześć.